Dzień dobry, Katarzyna Karaśkiewicz. W dzisiejszych informacjach: przedszkola i żłobki w Płocku już otwarte, święto bibliotek w Bibliotece Pedagogicznej, a na koniec powrót badań bezpośrednich u lekarzy orzeczników ZUS. Obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa jest coraz mniej. Od czwartego maja rząd odmraża gospodarkę i zwiększa listę rzeczy dozwolonych także w czasie pandemii. Od poniedziałku jedenastego maja w Płocku zaczęły działać przedszkola i żłobki.
Z obostrzeniami, z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa i ochrony, ale działa. Od minionego poniedziałku do pracy wróciła duża część przedszkoli i żłobków na terenie Płocka. Jak tłumaczył w rozmowie z nami prezydent Płocka Andrzej Nowakowski, decyzja o otwarciu placówek w mieście była podyktowana troską o rodziców, szczególnie tych, którzy mają problem z opieką nad dzieckiem w godzinach pracy.
Chodzi o wsparcie i pomoc tym rodzicom, którzy muszą iść do pracy, ponieważ gospodarka jest odmrażana, muszą wrócić do pracy, a nie mają z kim zostawić swoich pociech. W efekcie to wsparcie dla tych rodziców miasto musi zapewnić taka, żeby mogli oni normalnie pracować, mogli zdobyć środki do życia.
Otwarte zostały albo zostaną prawie wszystkie placówki w Płocku. Jedno przedszkole i jeden żłobek nie spełnia bowiem norm sanitarnych.
Nie możemy spełnić wymogów sanitarnych w przypadku jednego żłobka i jednego przedszkola, no bo brakuje na przykład albo pomieszczenia na izolatorium, zbyt mała szatnia jest w jednym żłobku, przepraszam, natomiast w jednym z przedszkoli wszędzie są wykładziny, których nie można dezynfekować. Natomiast pozostałe żłobki i przedszkola są rzeczywiście już otwarte. Monitorujemy sytuację. W tym momencie dzieci w przedszkolach i żłobkach jest na całe przedszkole kilkoro najczęściej, w kilku tylko przypadkach kilkanaście, ewentualnie dwadzieścia kilka dzieci. To oczywiście może się zmieniać.
Tylko przedszkole numer dwadzieścia pięć i żłobek numer jeden nie zostały i nie zostaną uruchomione do odwołania.
Trwa tydzień bibliotek. Wydarzenie trwa także w Bibliotece Pedagogicznej w Płocku. Tegoroczna edycja jest wyjątkowa, bo odbywa się wirtualnie.
Zasmakuj w bibliotece to hasło tegorocznego święta bibliotek. Przez cały tydzień specjaliści z biblioteki przygotowują dla czytelników literackie dania. Codziennie do piętnastego maja odbywać się będą wirtualne uczty z jednym konkretnym posiłkiem. Dodatkowo placówka pokaże się od kuchni, przedstawiając pracę bibliotekarzy z ich pasjami i zamiłowaniami.
Tegoroczne święto bibliotek odbywać się będzie pod hasłem Zasmakuj w bibliotece. Czy można połączyć bibliotekę z kuchnią, a książkę ze smakiem? Oczywiście. Zapraszamy na prawdziwą ucztę smaków, która trwać będzie od ósmego do piętnastego maja.
Solidna porcja dań, rozmaite smaki i smaczki, wszystko po to, aby zaspokoić głód spragnionych dostępu do bibliotek i książek użytkowników.
Smakowanie Biblioteki Pedagogicznej już trwa. Zachęcamy do odwiedzenia strony facebookowej Biblioteki Pedagogicznej w Płocku po więcej szczegółów.
Od jedenastego maja Zakład Ubezpieczeń Społecznych wznowił badania bezpośrednie przez lekarzy orzekających w ZUS. Co ważne, ubezpieczeni są indywidualnie zawiadamiani o terminie i miejscu badania. Szczegóły w naszym materiale.
Przywracane są bezpośrednie badania lekarskie lekarzy orzeczników, etapowo z zachowaniem ostrożności dostosowanej do aktualnej sytuacji sanitarno-epidemiologicznej. W poszczególnych jednostkach ZUS odbywa się jednak planowanie poszczególnych wizyt. Dotąd od szesnastego marca badania bezpośrednie zaplanowane przez lekarzy orzeczników i komisje lekarskie były z powodu epidemii przesuwane na późniejszy okres. Obecnie stopniowo powraca się do normalnego trybu badań.
Jednocześnie osoby, które już posiadają orzeczenie lekarza orzecznika, a niedługo traci ono ważność, mogą je przedłużyć. Wystarczy, że złożą wniosek o przyznanie prawa do świadczenia na dalszy okres. Wtedy to orzeczenie, które jest podstawą do wypłaty świadczenia, zostanie automatycznie przedłużone o trzy miesiące.
ZUS przypomina, że warunkiem w tym przypadku jest jednak, aby osoba złożyła wniosek o świadczenia na dłuższy okres przed upływem terminu ważności tego orzeczenia.
Serdecznie dziękuję, zapraszam na kolejne wydanie informacji.